Witamy Was bardzo serdecznie w drugim odcinku naszych dealerów biznesu. Wita Was cyfrowy diler Marek.
I analogowy diler Irek.
Witamy serdecznie. Chcia-, chcielibyśmy po pierwsze podziękować Wam za naprawdę ogromne zainteresowanie tym pierwszym podcastem, za komentarze, które, które dawaliście, za bardzo ciekawe, inspirujące propozycje tematów. A propos tych komentarzy, to no, były różne komentarze. Były też takie e, trochę takie hejterskie, że w ogóle, czy my się w ogóle znamy na tym, co my robimy i, i, i tak dalej.
Także słownictwo nie, niestosowne stosujemy też, tak jest.
No więc właśnie, że słownictwo niestosowne, no więc właśnie.
<laughs>
Ale muszę wam powiedzieć, że byliśmy, mieliśmy przyjemność uczestniczyć w sopockim TEDxie, w takiej konferencji i tam ludzie podchodzili do nas, zaczęli nas od razu kojarzyć i zaczęli nam zadawać konkretne pytania.
Tak jest.
Myśmy się pytali, dlaczego oni tego nie zamieszcze-, nie zamieścili w komentarzach, no to bardzo często mówili, że oni się krępują, tak?
Mhm.
Bo tam wi-, nazwiska widać i tym podobne. Także no może chcielibyśmy tutaj zaproponować, że jeżeli na przykład się, nie wiem, jakoś krępujecie pisać w komentarzach, żeby nie było widać waszych nazwisk, to może...
Dokładnie. To może po prostu za, zaproponujmy prywatne wiadomości poprzez profil Dilerzy Biznesu na Facebooku. Może to będzie bardziej adekwatna forma, a faktycznie nam zależy na tym, żeby tych tematy były jak najbardziej adekwatne i faktycznie takie, które was nurtują.
No bo ja rozumiem, że, że można to zrobić, tak? Bo ja jestem, wiesz, analogowy trochę i ja nie za bardzo się znam na tym Facebooku i...
No, no tak. Okej, to ja biorę tą działkę na siebie, odczytywanie wiadomości.
Okej.
<laughs> Jeżeli będziecie pisać wiadomość, ja będę ją też odczytywał.
Okej. No tematów było sporo. E, bardzo często ludzie pytali ciebie, Marku, jak to się stało w ogóle, żeś się tym zajął? No bo firma, firma, twoja, twoja firma G I T rozwija się bardzo dynamicznie, a, a, a ja mam takie pytanie do, do ciebie, czy ty się w ogóle znałeś na tym parkurze, czy ty w ogóle wiedziałeś, co to jest parkur?
Tak. No. <laughs>
No bo wiesz, ja...
To jest, to jest dobre pytanie, Irku, dlatego że ja byłem światowej klasy specjalistą, dlatego że z jakieś dziesięć lat temu obejrzałem film Yamakasi i stąd, <laughs> i stąd wiedziałem, co to, co to jest parkour.
No, no to... <laughs> A.
Nie, nie miałem zupełnie zielonego pojęcia.
Aha. No to jak to się stało w ogóle, że, że się zaangażowałeś w to? No bo coś cię musiało chyba uwieść w tym pomyśle.
Tak, tak, tak. No to jest dość, dość ciekawa historia, dlatego że pracowałem na uczelni jako doradca zawodowy, uczyłem studentów podstaw biznesu i prowadziłem takie indywidualne też rozmowy. Na taką rozmowę przyszło dwóch chłopaków, którzy mieli pomysł na biznes, który realizowali już go od roku pilotażowo za darmo, tylko nie wiedzieli, jak zrobić na nim pieniądze, jak zacząć zarabiać.
Mhm.
Dlatego przyszli po prostu pytając, zadając mi pytania.
I dałeś im pieniądze.
<laughs> A właśnie nie dałem im pieniędzy.
Nie. Mhm.
Zacząłem dawać wiedzę swoją, którą miałem, zacząłem tłumaczyć, w jaki sposób można, można to zrobić, w jaki sposób można zarobić pieniądze. No i w końcu stwierdzili, że, że tej wiedzy jest tak dużo, że, że, że no ja mam już to doświadczenie, mam tą wiedzę, więc zaproponowali mi udziały w firmie, którą, która nazywała się Git.
Mhm. No to bardzo ciekawe, czyli ja rozumiem, że oni byli fachowcami, tak? Oni się na tym znali, ale nie znali się na robieniu biznesu, czyli nie wiedzieli, jak to przekuć na konkretne zadania, na konkretne rozwiązania, czyli de facto na pieniądze.
Tak.
A ty to wiedziałeś, tak?
To znaczy, tak, no, no wiedziałem, no tutaj też nie, nie chciałbym tak powiedzieć, że nie znali się na, na, na biznesie, bo, bo to jest ciężko jakby, ciężko powiedzieć, nie ma studiów, w których ktoś ci powie, że dostajesz tytuł i, i ty się znasz w tej chwili na biznesie.
Aha. Ale przepraszam, przepraszam, no są studia M B A na przykład, tak? Gdzie, wiesz, ludzie robią studia M B A, no i oni już się znają na biznesie przecież, tak? I potem pracują w korporacjach <laughs> gdzieś tam, prawda, robiąc biznes nie sobie, tylko komuś na przykład, nie?
No ja wiem, są... Tak, no, no dokładnie. Tak, tak jak na studiach z zarządzania później ludzie idą i, i pracują, wysyłają C V, tak, a powinni zarządzać, a są zarządzani.
O. Na przykład, no. No, albo na kasie w Tesco na przykład.
Więc, więc tak to wygląda. Nie, no, no po prostu chłopaki byli naprawdę, mieli super pasję, mieli fajne zaangażowanie, super pomysł na to, żeby wprowadzić właśnie parkour do szkół dla dzieciaków,
Mhm.
zrobić coś, czego w Polsce tak naprawdę jeszcze nie było, tylko no, nie mieli pomysłu, w jaki sposób zacząć na tym zarabiać. No, ja, ja stwierdziłem, że ja wiem, jak to zrobić.
Mhm. Mhm.
No i w ten sposób faktycznie połączyliśmy siły i dzięki temu w tej chwili Git jest największą firmą w Polsce zajmującą się parkour.
Czyli jeśli dobrze zrozumiałem, to w pewnym sensie byłeś inwestorem, ale nie byłeś inwestorem, który daje pieniądze, tylko dałeś im coś innego, dałeś im pewną wartość, dzięki której te pieniądze się zaczęły pojawiać.
Mhm. Aha. Ja myślę, że tutaj tą, tą relację moglibyśmy postrzegać na, na zasadach takiej współpracy, symbiozy, bo tak naprawdę ja miałem wiedzę, jak zrobić pieniądze, a nie wiedziałem co, nie miałem pomysłu na biznes, oni mieli pomysł na biznes, a nie wiedzieli, jak zrobić pieniądze, więc w ten sposób dzięki temu połączyliśmy swoje siły i tak się właśnie zrodziła ta, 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 ta firma, bo tak naprawdę ja sam bym tego nie zrobił, oni sami też by tego nie zrobili.
Tak, no bo wiesz, bo Git daje pewną fantastyczną wartość ludziom. Ja słyszałem, to, to, to znaczy nie, nie słyszałem, ale wiem, żeście byli jakiś tydzień temu w Paryżu przez tydzień, ćwiczyliście z twórcami w ogóle Gitu, nie, nie Gitu, tylko parkouru, Yamakasi, tak?
Aha. <laughs> Z twórcami Gitu też, bo Bo byliśmy tam faktycznie jako twórcy Gitu.
<laughs> To jest... Czyli Git i Yamakasi razem skakali tam po dachach, tak?
Tak, tak, dokładnie, więc...
Uciekaliście przed policją też, czy nie? No bo na filmie tak było, że oni tam uciekali przed policją i strzelali do nich i tak dalej.
Tak, dokładnie. Ucieka... Uciekanie przed policją, skakanie po dachach, tak, to dokładnie to jest parkour, więc, yy, więc tutaj nie chciałbym też demonizować, bo, bo faktycznie
Super. Mhm. Ale ja rozumiem, że wy te dzieciaczki tam, te, te kilku, kilkunastoletnie uczycie właśnie uciekać przed, przed, przed policją, skakanie po dachach, tak?
uczymy uciekaczy przed policją. Yy. Wiesz co, Irku, ja jako że jesteś analogowy, nie oczekuję od ciebie zrozumienia w tej kwestii. <laughs>
No jestem analogowy, no i ja i, i się przyznaję do tego.
No jesteś, to ja ci to wytłumaczę bardzo prostym przykładem, ok?
Okej.
Eee, sztuki walki, kojarzysz karate?
Wiesz co, no coś słyszałem.
Coś słyszałeś, super, obiło ci się uszy.
Tak, tak, coś słyszałem.
Na filmach jakichś widziałeś, tak?
Mhm.
Tam biją się, zabijają krew.
Tak. Masutatsu Oyama ponoć i tak dalej tam.
Nie wiem, kto kogo masuje, nic nie zrozumiałem, <laughs> ale krew się leje, tak? A w szkołach się odbywają zajęcia karate, sztuki walki.
Tak, tak. No i tam się nie, nie, jednak nie leje się krew.
No i tam się krew nie leje. Jednak się krew nie leje. Są to zajęcia dopasowane do, do poziomu dzieci.
Okej. Aha.
To samo my robimy. Czyli właśnie trochę też, jak, jak to się odczarowujemy, taki zły P R, który jest zrobiony na parkour.
Mhm.
Przekazujemy parkour jako wartość, jako dyscyplinę, która jest pozbawiona rywalizacji, gdzieś, gdzie się współpracuje, gdzieś, gdzie się rusza, dzieci, dzieci łapią poprzez to pasję w ogóle do czegokolwiek, więc to jest to, co my robimy.
Aha. Aha.
<laughs> Nie, nie uciekamy przed policją.
Czyli rozumiem, że to jest bardzo ciekawy biznes, który daje ludziom pewną, to znaczy ludziom, no młodym ludziom, dzieciakom, tak, które, którym, którym można zaszczepić pewne wartości.
Tak. No to jest ten etap, w którym najlepiej to zrobić.
Aha. No to fantastyczną misję macie, naprawdę.
No. A powiedz mi, może ty, Irku, jak, jak to z twojego doświadczenia wynika, bo, bo tutaj rozmawialiśmy o Gicie, że ja dałem, byłem tym inwestorem, jak powiedziałeś, dając wiedzę.
Mhm.
Mhm. Czy, czy też jesteś tego zdania, że, że takie relacje działają, że, że tak to powinno się robić, że są ludzie, którzy znają się na swoim fachu, ale na przykład nie wiedzą, jak zrobić pieniądze na tym. Jak, jak to jest z twojego doświadczenia wynika?
Mhm. Znaczy wiesz co, jak najbardziej, jak najbardziej, bo na przykład wiesz, ja prowadzę Fundację na Rzecz Rozwoju Talentów em, i robimy, stworzyliśmy nową markę, to jest Forum Efektywnego Biznesu. I tam gromadzimy trzy obszary.
Aha.
Są to przedsiębiorcy, znaczy gromadzimy, no, robimy różnego rodzaju konferencje, eventy, spotkania, warsztaty, szkolenia, tym podobne rzeczy.
Mhm.
Gromadzimy tam trzy, trzy takie obszary, trzy środowiska, które ze sobą nie współpracują.
Okej.
A nam zależy bardzo, aby oni zaczęli ze sobą współpracować i dawali sobie wartość właśnie, tak? Bo niektórzy to szukają tak, mamy jakiś pomysł, szukamy inwestora, który daje kasę, on daje kasę, a my nie wiemy dalej, jak ten biznes robić, tak?
Aha.
No bo ten inwestor daje kasę tylko, tak?
Czyli co, jeżeli, czyli czy dobrze rozumiem, jeżeli ja mam pomysł na biznes, a znajduję inwestora tylko z pieniędzmi, to ten układ zadziała czy nie zadziała?
No wiesz co, no to różnie to bywa, no bo jeżeli ja mam pomysł na biznes, ale, ale nie znam, nie wiem, jak ten biznes robić, bo nie mam takiego doświadczenia, to mi pieniądze w niczym nie pomogą. No i tutaj właśnie widać na przykład to, o czym żeśmy rozmawiali w, w zeszłym tygodniu, tak, gdzie, gdzie ludzie biorą pieniądze z, z, z różnych tam środków, tak, no i robią ten biznes do momentu, dopóki te pieniądze się nie skończą.
Mhm. Tak jest.
I właśnie Potwierdzasz to, mówiąc, że jeżeli mamy inwestora i mamy pomysł na biznes, ale nie wiemy, jak ten biznes robić, no to tego trzeciego elementu nam brakuje.
Aha. Czyli właśnie kogo powinniśmy znaleźć?
Nie?
Albo osoba, która ma pomysł na biznes. Czy historia Gitu jest powiedzmy jakimś takim modelowym przykładem, czy może jakoś inaczej to powinno funkcjonować?
Znaczy, wiesz co, ja nie wiem, czy jest modelowym przykładem, ale na przykład chłopaki znaleźli w tobie człowieka, który wie, jak robić biznes.
No bo...
Tak? No bo z tego, co ja wiem o tobie, to ty już od siódmego roku życia robisz biznes.
Aha. No to prawda, tak.
Tak?
<laughs> Młodo zacząłem.
Może o tym, no może o tym opowiemy. Także no masz doświadczenie, wywaliłeś się wielokrotnie, popełniłeś tam wiele błędów, o, o, osiągnąłeś wiele sukcesów, ale już dużo rzeczy się nauczyłeś, tak?
Tak jest.
Niektórzy wchodzą dopiero do tego biznesu w wieku tam dwudziestu sześciu czy dwudziestu siedmiu lat i im się wydaje, że wszystko wiedzą i, i wszystko potrafią.
Czyli co powinna taka osoba, która ma pomysł na biznes?
Czyli chcesz wydusić ode mnie jakiś konkret, tak?
Albo nie, chci- chciałbym dla każdego, sam dla siebie, jak i dla słuchaczy, chciałbym, żeby, żeby była jakaś konkretna wartość z tego.
Okej. No to jeszcze raz, jeżeli mamy pomysł na biznes i ewentualnie jakieś źródła finansowania, to musimy mieć jeszcze kogoś, kto nam powie, pomoże stworzyć model biznesowy, czyli kogoś do, z doświadczeniem, kto wie, w jaki sposób ten biznes powinien funkcjonować, tak?
Czyli jakie jest twoje zdanie? Tak. No.
Nie tylko pieniądze, nie tylko pomysł na biznes, ale również ktoś, kto wie, w jaki sposób ustawić procedury, procesy, ma wiedzę zarządczą, wie, na czym można się wywalić, wie, nie wiem, w jaki sposób ten biznes prowadzić w ogóle.
Mhm. Mhm.
Także to jest potrzebne, taka osoba.
A gdzie taką osobę znaleźć?
Wiesz co, no...
Jak znaleźć takie osoby?
Wiesz co, no, w pewnym sensie to mm, takie pytanie właśnie padło w jednym z komentarzy.
Aha.
W jaki sposób znaleźć takie osoby? I yy, wpadliśmy na taki pomysł yy, razem, tak?
Tak.
No nie wiem, czy pamiętasz, yy, <laughs> że, że znajdziemy takich inwestorów, którzy mogą yy, dać ludziom pewną wartość.
Jak powiesz, to powiem, czy pamiętam.
Czyli będziemy się pytać tych inwestorów. To, to są ludzie, którzy już, już prowadzą biznesy, to są, nie wiem, może nawet multimilionerzy, bo jednego mieliśmy przyjemność poznać.
Aha.
Jeżeli się zgodzą podzielić swoją wiedzą, no to będziemy mogli podać taką wiedzę i odpowiedzieć na pytania tych naszych słuchaczy, którzy będą tym zainteresowani.
Mhm.
I możemy właśnie też powiedzieć już tutaj o pewnej spontanicznej takiej, takiej inicjatywie, która się pojawiła po wyprodukowaniu tego pierwszego podcastu przez nas.
Tak.
Poznaliśmy człowieka z konkretnymi celami i on I będziemy go obserwować. On, on, on się na to zgodził. Jego konkretnym celem jest, żeby w ciągu roku zarobić w aktywach, mieć w aktywach czterysta tysięcy złotych. I teraz zgodził się na to, że będziemy, nie wiem, chyba raz w miesiącu e, robili z nim taki zupełnie osobny podcast, gdzie on będzie nam mówił, e, Co realizuje, w jakim momencie jest, jakie błędy popełnił, jakie sukcesy uzyskał, co mu pomogło, co mu przeszkadzało i to będzie praca na żywym organizmie, czyli będzie naszym królikiem doświadczalnym, tak?
Co mu pomogło, co mu przeszkadzało, tak? I to jest fajne.
A my po prostu będziemy to komentować, tak? Nie będziemy mu ani pomagać, ani przeszkadzać, tylko będziemy komentować rzeczywistość.
Super. Ja myślę, że, że w tym jest duża wartość, dlatego że będziemy, tak jak mówisz, na żywym organizmie mogli na bieżąco to wszystko obserwować i, i też na tym uczyć, wyciągać z tego też, też jakieś wnioski, jakieś lekcje.
No i to może być właśnie cenne dla naszych słuchaczy, ale również i dla nas, tak?
No jak najbardziej.
Bo ja całe życie się uczę, tak? Ty masz łatwiej trochę, bo jesteś cyfrowy, no ja jestem analogowy, więc muszę przetwarzać z analogowego na cyfrowe i dopiero potem do mózgu to wchodzi.
No ja też nie zamierzam... No to ty masz dłuższą drogę.
No dłuższą drogę, no więc właśnie, czyli muszę, je, no mam gorzej, czyli muszę jeszcze bardziej tak się napinać w tym, ale zobaczymy, co będzie.
Czy masz gorzej? No tak, a zwoje już nie te.
No zwoje już nie te, zwoje już nie te.
Zwoje już nie te. Okej.
E, jeszcze jedna rzecz, tak?
Tak.
Ponieważ skoro mamy tych inwestorów zacząć atakować, to musimy wiedzieć, o co pytać. Ale to nie my mamy pytać, tylko nasi słuchacze mają pytać, więc drodzy słuchacze, nasi kochani, przysyłajcie nam pytania, które my potem będziemy mogli zadawać tym inwestorom.
Tak jest. Tym inwestorom. Więc jesteśmy ciekawi, czego, jakie pytania wy byście im zadali. Na to czekamy. Piszcie do nas, a my będziemy im to zadawać i w kolejnych podcastach będziemy was informować o rezultatach.
Dokładnie, czyli do usłyszenia.
Piszcie.